Witam serdecznie w pracowni chemicznej Science4you. Ze mną zestaw firmy Trefl, który pozwoli Wam na odkrycie niesamowitych tajników chemii. A oczywiście bezpieczeństwo to podstawa. W zestawie są okulary ochronne, no bo słuchajcie, można zrobić nawet wulkan, więc jest totalny czad. Są oczywiście rękawiczki ochronne. Ja w sumie do końca nie wiem, co będę robiła, więc lepiej, żebym włożyła takie rękawiczki, bo mamy też dwie substancje chemiczne. Tu jest czerwony barwnik spożywczy i wodorowęglan sodu, czyli tak zwana soda oczyszczona. Mamy różne pojemniczki, pipety, mamy tutaj wskaźniki pH, balonik. Najważniejsze, mam tutaj instrukcje, wiele informacji dotyczących chemii, praktycznej wiedzy, ale jest też informacja dla osób nadzorujących doświadczenia chemiczne, no bo jednak trzeba mieć baczenie, co młodzi naukowcy zrobią, zanim wysadzą mieszkanie. Nie żartuję, doświadczenia są bardzo bezpieczne, mamy właściwie same różne spożywcze produkty. O, proszę bardzo, na przykład taki kwasek cytrynowy, który nie jest w zestawie, ale możemy go kupić w sklepie, uzupełnić zestaw i przeprowadzić konkretne doświadczenia. A na koniec trochę informacji sprawdzających wiedzę i na przykład po zabawie takim zestawem będziecie wiedzieli, czy mieszanina wody i oleju to mieszanina heterogeniczna, homogeniczna czy koloidalna. No to czekam, że tak powiem, na odpowiedzi pod postem. Proszę sprawdźcie i powiedzcie mi. Prosty eksperymencik. Mamy tak, wezmę sobie troszkę sody oczyszczonej. Jedna oczywiście z propozycji. Mam nadzieję, że w ogóle będziecie mieli masę pomysłów na to, jak to wykorzystać. Proszę bardzo, leję sodę oczyszczoną. Tu sypię troszkę kwasku. Nie leję, tylko sypię, przecież to substancja sypka. O, proszę. Tak, tu sobie drewnianą szpatułką pomieszam. A trzeci pojemnik zostawię z wodą taką bez atrakcji. Tara. Zmieszam drugim końcem, żeby substancje mi się nie zmieszały. Proszę bardzo. I teraz bierzemy przede wszystkim ściągawkę, która podpowie nam, czy dana substancja jest kwasem czy zasadą. Zobaczcie, tu mamy taki miernik kwasowo-zasadowy i zobaczymy, jak nam się papierek wybarwi. Proszę.
O, grubo jest, słuchajcie. No, mamy ewidentnie zasadę. Zaraz Wam pokażę, zobaczcie tutaj. Zielony papierek, mocno zielony. Dobrze. Tu zrobię drugi. O! Też jest ostro. No i co? Kwaśny. Dobrze, tak. Czyli tu mamy kwasek cytrynowy, tu mamy sodę oczyszczoną, a jeszcze zobaczymy drugim końcem, co by nie marnować tutaj współczynników. Nadal jest neutralny, no może troszkę lekko nasza woda z kranu lekko tutaj zasadowa, no ale blisko neutralnego jak najbardziej się mieści. No i to jeden z eksperymentów dosyć bezpiecznych, bo muszę przyznać, że jak się zabierzecie, zaraz tutaj Wam powiem, jak się zabierzecie za erupcję wulkanu, co tutaj mam jeszcze ciekawego, czy eksplozję koloru, no to ciekawa jestem, czy tylko estetyczne efekty będziecie oglądać, czy też jakieś po prostu mega wystrzały, ale na pewno będziecie mogli pisać tuszem sympatycznym, czyli pewnie kwaskiem cytrynowym, który jak ogrzejecie, pojawi się prawdziwy napis i będziecie mogli sobie pisać tajne informacje w szkole, tak żeby nikt tego nie przeczytał. Tajne listy. Życzę dobrej zabawy i ile tych doświadczeń jest, bo to jest zawsze 21 czaderskich doświadczeń, a myślę, że to jest tylko wstęp do zabawy z chemią i do zdobywania nowej wiedzy. Miłej zabawy.